Cześć!
Obecnie znajdujemy się przed halą warsztatową w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Potoczku.
W dzisiejszym odcinku chcemy opowiedzieć Wam o zajęciach praktycznych i pokazać bazę kształcenia.
Hala warsztatowa to najmłodszy i najbardziej wyposażony budynek naszej szkoły.
To tu nasi koledzy z Technikum Mechanizacji Rolnictwa i Agrotroniki i operatora maszyn i pojazdów rolniczych uczą się umiejętności praktycznych związanych z przyszłą pracą.
A co robią dzisiaj na zajęciach? Przekonajmy się.
Zmieniamy oraz wyważamy opony na zajęciach praktycznych, przygotowując samochód do sezonu letniego.
Zerknijmy, co robią inni uczniowie klas na zajęciach praktycznych.
Nasza szkoła posiada własne gospodarstwo rolne oraz park maszyn.
Chodźmy je zobaczyć. Osoby, które kształcą się w zawodzie technik rolnik, na miejscu zdobywają wiedzę i praktyczne umiejętności związane z uprawą roślin i chowem zwierząt.
Dzięki inwestycjom w nowe technologie możemy Wam pokazać pola uprawowe z lotu ptaka.
A tu nasze krówki.
To przejdźmy teraz od pola do stołu.
Zapraszamy do pracowni żywienia.
Szkolna pracownia żywienia jest bardzo dobrze doposażona. Dysponujemy nowoczesnym i profesjonalnym sprzętem, który pozwoli na naukę i doskonalenie sztuki kulinarnej na bardzo wysokim poziomie.
Cześć, jestem Natalia, jestem w klasie trzeciej technikum w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych.
Cześć, jestem Szymon. Dziś zdajemy próbny egzamin zawodowy.
Dzięki zajęciom praktycznym i doskonaleniu poszczególnych etapów egzaminu nie będzie on dla nas straszny.